Sponsorem programu jest KOST-BET, producent stylizowanej kostki brukowej, palisad, ogrodzeń łupanych oraz płyt tarasowych.
Panie Marcinie, w ubiegłym tygodniu spotkaliśmy się tutaj, na tej posesji i wtedy miałam okazję przyjrzeć się temu, jak powstaje ogrodzenie. Co nieco na ten temat wiem, zapamiętałam. Dziś bierzemy na celownik kostkę brukową i chciałabym od Pana na dzień dobry otrzymać jakieś cenne informacje a propos montażu, bo przyznam szczerze, no nie mam za bardzo na ten temat pojęcia. Jak krok po kroku wygląda montaż chociażby takiej kostki?
No, zacznijmy od początku. Żeby zbudować kostkę brukową, podjazd czy ciągi piesze i chodniki pod własnym domem, trzeba zrobić korytowanie na odpowiednią głębokość w zależności od nośności gruntu, która się zmienia w zależności jaki ten grunt faktycznie jest, czy jest mocno ilasty, czy jest piaszczysty. Bardzo jest ważna ta podbudowa. Trzeba zrobić dobrze korytowanie równo, trzeba wysypać to warstwą tucznia, zawibrować zagęszczarkami lub walcem odpowiedniej ciężkości. Potem idzie na to warstwa klińca, która to również musi być solidnie.
Co to jest ta warstwa klińca? Na czym to polega?
Kliniec to jest kruszywo o frakcji od 0 do 31 mm.
Czyli dość drobne, tak?
To już jest drobne, które klinuje ten nasz gruby tuczeń. Na to idzie już warstwa podsypki, na której układa się nawierzchnię z kostki brukowej. Jeśli chodzi o ciągi piesze, wystarczająca jest kostka 6 cm lub płyty tarasowe lub nawet 5 cm kosteczka. Jeśli chodzi o podjazdy dla samochodów, zalecałoby się układanie kostki grubości 8 cm.
Takiej jak tutaj, tak? Rozumiem, że to jest ta grubość, taka charakterystyczna, 8-centymetrowa, tak?
To jest tak, to jest 8 cm grubość kostki. Tutaj na chodniku mamy kostkę 6 cm. W przypadku akurat tej budowy uzgodnienia z inwestorem były takie i projektantem, żeby ciągi piesze zrobić z kostki drobniejszej, a kostkę wielkoformatową zastosować na podjeździe. Kompozycja kolorów również jest dobrana według gustu inwestora. Według mnie całkiem ze smakiem.
Panie Marcinie, no tak zastanawiam się jeszcze, patrząc na tą kostkę, czy jesteśmy w stanie w ogóle podjąć się montażu tej kostki własnoręcznie? Jeśli ktoś ma jakieś takie pojęcie o pracach budowlanych, można próbować samemu?
Myślę, że jak najbardziej. Jeśli ktoś chce zostać bohaterem we własnym domu, oczywiście można wypożyczyć koparko-ładowarkę, można wypożyczyć zagęszczarkę. W tej chwili wypożyczalni budowlanych jest dosyć sporo. Natomiast no, wymaga to dużo cierpliwości i wkładu własnego, pracy, dosyć dużym nakładem. Jednak jest dużo firm wyspecjalizowanych w tym, które robią to szybko i sprawnie.
Widzimy tutaj konkretny ciąg komunikacyjny, tak? Chodnik z kostki. Czy to już jest zakończony montaż, czy coś się tu jeszcze będzie działo?
Będzie się jeszcze działo. Otóż jest świeżo położony chodnik na podsypce, jest lekko zapiaskowany, żeby nie rozsuwały się te warstwy i linie, które były w założeniach. To będzie jeszcze dowibrowane płytą wibracyjną na gumie poliestrowej, żeby wyrównać nawierzchnię do końca i zapiaskowane docelowo.
Rozumiem. No dobrze, a co w przypadku, jeśli komuś by się zamarzyło, żeby takie kostki, chociażby takie płyty wielkoformatowe połączyć na przykład z trawnikiem, jakoś nieregularnie je porozrzucać we własnym ogrodzie, można coś takiego zrobić?
Oczywiście, że można. Można we własnym ogródku kształtować tak, jak się komu po prostu podoba. Równie dobrze taką kostkę można położyć luźno w trawniku, pojedynczo lub zrobić ciąg pieszy na podsypce piaskowej, dobić to młotkiem. Myślę, że jak najbardziej będzie się to fajnie prezentowało w ogródku.
Tak się jeszcze zastanawiam, a jeśli spotkamy się z takim podłożem bardziej wymagającym, czyli załóżmy, mamy ogród, który jest dość wilgotny, ta gleba jest mocno nasączona wodą, co wtedy? Czy wtedy jakoś specjalnie musimy się do tego przygotować?
Myślę, no oczywiście, żeby ta kostka nie zapadła nam się i żeby nie zostać antybohaterem w swoim domu, no to wtedy to już są różne technologie. Między innymi trzeba wyłożyć w koryto wykopane wcześniej pod te warstwy konstrukcyjne geowłókninę, która będzie zapobiegała zapadaniu się tego kamienia w gruncie ilastym. No i trzeba zrobić solidnie te warstwy konstrukcyjne podbudowy, czyli znowu tuczeń, znowu kamień klinujący i podsypka na to.
Sponsorem programu jest KOST-BET, producent stylizowanej kostki brukowej, palisad ogrodzeń łupanych oraz płyt tarasowych.